Witajcie. Zostałem poproszony o opinię na temat MilchTaxi. A więc tak. Nasza taksówka to MilchTaxi 3.0. Zakupiona jako używana. Pojemność 260 litrów. Nic nie widać. Właśnie jestem w trakcie mieszania mleka. 90 litrów wody, 11 kg pujła. No i tutaj kończy się za chwilę mieszanie. Jadę wydawać mleko. Mleko, jakie na dzisiaj używamy, jest to mleko Opiekun Stada. To z takim oto składem. Powiem szczerze, nie polecam. No i tutaj jest waga. Pojemnik akurat 11 kg do pełna, że tak powiem. No i co, widzimy się w cielętniku. Więc tak, taksi wyposażona w napęd, który, powiem, działa dosyć świetnie. Z nierównościami radzi sobie bardzo dobrze. O, jestem już w cielętniku. Tu mamy pierwsze cielęta. Już trochę przyuczane do wiaderek grupowych, ale jeszcze pojone pojedynczo. I tak, tu mam dozownik. Dozownik ma 6 pozycji dozowania. Na jedynce mamy ustawione 1,9 litra, na dwójce mamy ustawione 2,5 litra. Taksówka trochę zawyża, więc wylewa na dwa, jak się 2,5 litra ustawi, to nam wylewa gdzieś około 1,9. Mógłbym zrobić jej kalibrację, ale powiem szczerze, to niewiele zmienia. No i po prostu wiemy, że mamy na dwójce te 2,9 litra, no i tyle wydajemy. Nasza taksówka jest wyposażona w pasteryzator.
Napęd, oświetlenie przed taksówką, no i grzałkę trzyfazową 6 kW, jak to przy pasteryzatorze. Przy pasteryzatorze też jest tak jakby płaszcz wodny służący do chłodzenia. No bo jak się pasteryzuje mleko, to tak jakby wlewa się z wieczornego, one się przez noc pasteryzuje i rano je się wydaje. I z rannego pasteryzuje się w ciągu dnia, wieczorem się wydaje. Minusem pasteryzacji jest dosyć duże zużycie wody, ponieważ chłodzenie odbywa się przez płaszcz wodny, on jest zasilany tutaj tymi dwoma przyłączami. No i ta woda tak jakby jest stracona, idzie w kanalizację. Z awarii, jakie nam się przydarzyły, to tak, tutaj ten potencjometr jazdy został uszkodzony. No i mamy nowy wyświetlacz, nowy cały ten panel, z tego względu, że w poprzednim przestał działać wyświetlacz. Znaczy on działał, jeżeli się go podgrzało, jak w lato było ok, a przychodziła jesień, zima, no i on przestawał wyświetlać cokolwiek. Także na początku, jak nic nie trzeba było zmieniać, to ok, jechaliśmy na pamięć, ale jak trzeba było zrobić jakieś ustawienia, to suszarką się go podgrzewało, żeby ruszył. No i standardowo zawór zwrotny to myślę, że co około 3 miesiące należałoby wymieniać. A tak sprzęt w sumie bezawaryjny. Do napędu jako tako żeśmy się nie odzywali. Z tymi małymi kółkami z tej strony mieliśmy dosyć dużo przygód. Się nam jedne szczególnie przebijało, ale teraz zdemontowałem hamulec. No i odkąd zdemontowałem, raz, że jeździ się dużo lżej, bo się nie zapycha to błotem, a drugi raz to, że skończyły się póki co problemy z powietrzem w kołach. Cielaki głodne, a mnie jeszcze czeka tutaj ścielenie, ale to nic, powoli. No i tak, jak mówiłem, mamy tutaj 6 pozycji, 3, 4, 5, 6. Ten akurat dostaje z jedynki jeszcze. Minusem jest to, że na tej rączce nie wyświetlają się litry, tylko wyświetla się pozycja z dozowania. No i tylko można pozycję dodać, czyli naciskając zawsze plus do góry, tak? Nie można zredukować tego na dół.
Dozuje się to dosyć lekko. Tutaj moje bratanice czasami jak przychodzą nam pomagać, to bez problemów nalewają mleko do dozowania dla cieląt. Rozrabiaki. Wszędzie cielaki. Klakier, a ty polecasz taksówkę? A, wszyscy lubią taksówkę. Co jeszcze powiesz o taksówce? Tu mleka szukasz, nie? No, tobie to dam od krowy. Co jeszcze? W taksówce pod tą pozycją tutaj jest automatyczne mycie. Tutaj włączamy wylewanie na stałe. Tu jest podgrzewanie, chłodzenie, mieszanie, włączanie pasteryzacji, włączanie światła z przodu. Muszę sobie dorobić lampkę, żeby było światło w środku zbiornika. No to pewnie sobie któregoś wieczora tutaj ją dorobię. A tak to fajna sprawa. Z takich rzeczy, co mi osobiście jest, za co ja cenię tą taksówkę, to mogę powiedzieć, że stała temperatura. Teraz jest na podwórku dosyć zimno. Zaczęliśmy poić, temperatura na taksi była 43 stopnie. W tej chwili praktycznie kończę pojenie i mam 41, czyli mamy stałą temperaturę pujła dla cieląt. No i wiadomo, jakbyśmy to rozrabiali ręcznie, no to termometry, mierzenie tego, sprawdzanie i tak dalej. No a tutaj się to dzieje automatycznie, więc to bardzo ułatwia pojenie. Mycie taksówki robię w zimę raz w tygodniu. W lato staram się myć częściej. Jeżeli nie włączam programu, to przynajmniej codziennie myję ją wtedy szczotką, nie? I tak przy myciu programem no, szczotka jest nieunikniona, więc zazwyczaj po myciu w środku myje się ją też na zewnątrz, płucze i tak dalej. No wiadomo, jej tutaj nie przeszkadza to, że ona będzie delikatnie brudna. Ważne, żeby w środku była higieniczna, ale jak to jest czyste, to jest czyste, no wiadomo.
Też do taksówki można dokupić myjkę do mycia wiaderek. No i wtedy ona myje tak jakby bardziej zbiornik, bo rozpryskuje tą wodę na cały zbiornik, tak jak przy myciu basenu do mleka. No i można to też wykorzystać, że włączając pompę będzie można umyć wiaderka. Natomiast no, my tego nie mieliśmy. Dokupić to osobno jest to dosyć duży koszt, więc na razie zrezygnowaliśmy. A nie wiem, nie znam opinii użytkowników, czy rzeczywiście to mycie wiaderek się sprawdza, czy nie. No my myjemy szczotką dosyć często te swoje wiaderka, więc no, z jednej strony fajnie, jakby taka myjka była, ale z drugiej strony też się bez niej obchodzimy. I co, kot się zadomowił, ciepło mu od taksówki, a ja muszę jechać dalej, bo jeszcze czeka mnie ścielenie dzisiaj w całym cielętniku. Jest zimno, więc staramy się ścielić częściej, ale wczoraj z racji niedzieli nie było ścielone, więc dzisiaj już to jest nieuniknione i trzeba to zrobić. A tak cielęta chowają się zdrowo, dojadają sobie suchego TMR-u, jak widać wiaderko puste. Naprawdę zjadają jego ogrom. Jestem bardzo zadowolony, bo i zaczynają wyglądać bardzo fajnie. Wracając jeszcze do tego mleka z Cargilla. Mleko nie jest najtańsze, bo kilogram około 14 zł. A powiem szczerze, że wcześniej mieliśmy mleko, które się nazywało Royal 30 i było naprawdę rewelacyjne. Kupę czasu żeśmy go używali. Teraz taka zmiana ze względu na, no nie wiem, jakąś taką potrzebę po prostu zmiany. Ale no wracamy na pewno z powrotem do Royal 30. A przy tym mleku mamy taki problem, że cielęta dosyć często nam tak jakby mają na zmianę zatwardzenie z biegunką. I to skutkuje tym, że są na ogonach bardzo polepione.
Nieładnie to wygląda. One są dosyć zdrowe i na razie nie, no, tak jakby tych biegunek nie musimy leczyć, nic tutaj im nie podajemy. Ale na początku no, żeśmy zużywali potworne ilości pektolitu i elektrolitów. Teraz <laughs> tak jakby żeśmy się zaznajomili, że na tym mleku one tak mają. No i nie podajemy im nic. Ale na pewno to skutkuje zmniejszonymi przyrostami. Mówię, dobrze, że mamy ten suchy temer, który naprawdę pobierają w rekordowych ilościach i chyba on je mocno goni do przodu, no bo temer zrobiony na ziarnie z kukurydzy i na soi, także dosyć mocny budulec, taki bardzo strawny. No i to widać, że to wykorzystują. Dobra, żegnam się z wami. Dajcie w komentarzu znać, czy pomogłem wam coś z tą taksówką. Mówię, ja jak najbardziej polecam. Cena nowych taksówek no naprawdę zabija, ale można poszukać fajnej używki lub na mniejszych stadach no nawet spróbować zrobić samemu. Może porozmawiać z kimś, kto produkuje destylatory. Wiele ta konstrukcja się nie różni. Sterowniki myślę, że też można by było zaadoptować od destylatorów. No i w ten sposób ktoś mógłby mieć dosyć tanią taksówkę. Trochę problemem na pewno będzie napęd, ale jak taksówka jest w tym samym pomieszczeniu co cielęta, no to nawet może i bez tego napędu też zdałaby egzamin. Pozdrawiam. Dziękuję za oglądanie. Cześć. Nie, jeszcze nie wypił. Odłóż pistolet na miejsce.